Będziemy się bawić w tort, Zosia. Potrzebujemy ciastoliny, patyczków do szaszłyka i tutaj mamy słomki do napojów pokrojone na kawałeczki. Węższe, szersze, różnokolorowe. Odkręć, Zosia, pojemniczek z ciastoliną i zrobimy tort urodzinowy. Ile świeczek? Ile masz lat?
4.
4. No to wbij 4 patyczki. To będą nasze świeczki.
Tam.
Ostrym końcem patyczka. Zobacz, z której strony patyczek ma ostry koniec. O właśnie. I wbij głęboko. Pierwsza świeczka.
Druga świeczka.
Druga, tak.
Czwarta świeczka.
A teraz, Zosiu, odłóż patyczki na bok.
Tu?
Może być tutaj.
Nie, tu.
Dobrze. I przyozdób każdą świeczkę innym kolorem. Zabawa pięknie ćwiczy małą motorykę, koordynację wzrokowo-ruchową.
Boję się, ojej, boję się.
Dzieci zazwyczaj lubią tą fabułę z tortem. Można ją dopasować do okoliczności. To może być tort na Dzień Matki.
To jest tort na Dzień Matki.
Mogą być... No dzisiaj akurat mamy Dzień Matki. To może być tort na Dzień Matki. Może być tort urodzinowy.
To jest tort na Dzień Matki.
Tort na Dzień Mamy, dobrze. Pierwszy patyczek będzie różowy. Ja lubię zielony kolor, Zosia, najbardziej.
Dobra, ale teraz będzie zielony.
To druga świeczka... Dobra. To druga świeczka będzie zielona.
Jak lubisz, to zielony.
A znasz jakiś wierszyk na Dzień Mamy?
Znam.
Powiesz?
Mamo, mamo, uśmiechnij się jak chcesz, to bardzo cię rozweseli.
O, to był twój własny wierszyk. Piękny, Zosia, dziękuję. A piosenkę jakąś znasz?
Znam.
Zaśpiewasz?
Mamo, mamo, bardzo cię kochamy, jak na dzień mamy, to cię bardzo lubimy.
<laughs> Ślicznie, córciu.
Też taka krótka.
Piękny tort, piękna piosenka, piękny wierszyk. Jeszcze zaraz musi być buziak, prawda?
Czekaj, tylko zapal świeczki.
To zapal świeczki. Zdmuchniesz za mnie?
Nie, może ty.
<laughs> Dobrze.
Zdmuchnij. Zdmuchnij.